Witam wszystkich Państwa serdecznie. Zebraliśmy się tutaj, by oddać hołd pomordowanym przez N K W D. Pomordowanym żołnierzom wyklętym i N S Z-owcom. W tym budynku była katownia N K W D. Ten budynek był... Ten budynek powstał w tysiąc osiemset siedemdziesiątym piątym roku jako przybudówka do stacji, która tutaj... Jako przybudówka do stacji kolejowej. Ten budynek był również barakami armii carskiej, a w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku został zarekwirowany przez Armię Czerwoną i N K W D do celów do bycia trybunałem N K W D. Trybunałem, który na miejscu przesłuchiwał przeciwników władzy ludowej, w którym po przesłuchiwaniu automatycznie katowano i zabijano żołnierzy wyklętych i N S Z-owców. W tym budynku w podziemiach. Ten budynek ma ponad sto lat. Żołnierze, którzy i ludzie, którzy tutaj byli katowani, byli, zostali pochowani pod wałem, zakopani zostali pod wałem tutaj yy, kolejowym. Nie ma tam żadnego pomnika, budynek niszczeje. dziesięć lat temu około była, był tutaj skup złomu. Co ciekawe, ten budynek jest pod wynajem przez Urząd Miasta Pragi Północ i można tu sobie każdy z nas, jeżeli nas było stać, tam dwa trzy tysiące złotych, bo się dowiadywałem rok temu. Jeżeli ktoś z Państwa miał dwa trzy tysiące złotych, to mógłby sobie tu założyć sklep obuwniczy, spożywczy, yy, sklep z ziemniakami, yy, no nawet złomowisko. Jest to rzecz śmieszna, yy, żałosna z punktu widzenia yy, polskiego rządu, że dopuszcza do czegoś takiego. Jest to budynek historyczny, jest to katownia. Yy, tutaj przyszliśmy po to, żeby oddać tym ludziom hołd, którzy mają tylko malutkie upamiętnienie w postaci tej tablicy. Bardzo Państwu dziękuję, że przybyliście, mimo że mamy środek tygodnia, że jest godzina późna. Aczkolwiek chcemy tym oddać symbol, że pamiętamy. Mieliśmy jako Narodowa Wolna Polska robić marsz dnia jutrzejszego, aczkolwiek z powodu, że tak powiem, robienia marszu przez Obóz Narodowo-Radykalny, co popieram, bo chodzi o to, żeby ideę promować, a nie, nie samą organizację, który ten marsz zrobił, że tak powiem, dzień po nas. Potem jeszcze środowiska kibicowskie też parę dni później zrobiły marsz na Facebooku. Zostało utworzone wydarzenie, że idzie marsz żołnierzy wyklętych z tą samą trasą, którą my mieliśmy iść. Ja się od tego odcinam, ja nie będę dzielił środowiska na kolejny, na kolejny trzeci marsz, bo to jest bez sensu. Nie będę robić tego, co, robi, co zrobił Marian Kowalski dnia pierwszego sierpnia, gdzie O N R robił swój marsz, a on robił swój. Dla mnie to jest bez sensu. Bardzo Państwu dziękuję, że przybyliście, mimo późnej pory.
I to tyle, taka krótka historia tego budynku. Są tutaj uroczystości jutro. Ogólnie co ciekawe, w tym budynku jako, yy, N K W dziści to były trzy osoby z N K W D, nazwisk nie pamiętam, ale te trzy osoby, sądząc na miejscu żołnierzy wyklętych i opozycję ludową, sądząc ich, katując i mordując w podziemiach, zakopali ich tam. Moim zdaniem powinien pod wałem kolejowym stanąć pomnik, który upamiętnia. To powinna być tu zrobiona ekshumacja, tak jak na Łączce, i powinni ci być ludzie godnie pochowani. Chciałbym teraz oddać głos mojemu przyjacielowi, kamratowi Wojciechowi Olszańskiemu.
Chodźcie bliżej Państwo, bo ja wam nic prywatnie nie powiem. Powiem wam wiersz, który jest testamentem dla Polaków. Obyśmy go nie wy, obyśmy, oby młodzi Polacy nie musieli go wypełniać. Nazywa się Przesłanie Pana Cogito. Napisał go Zbigniew Herbert. Idź, dokąd poszli tamci, do ciemnego kresu, po złote runo nicości, twoją ostatnią nagrodę. Idź wyprostowany, wśród tych, co na kolanach, wśród obróconych plecami i obalonych w proch. Ocalałeś nie po to, aby żyć. Masz mało czasu. Trzeba dać świadectwo. Bądź odważny. Kiedy rozum zawodzi, bądź odważny. W ostatecznym rachunku jedynie to się liczy. A gniew twój, bezsilny, niech będzie jak morze, ilekroć usłyszysz głos poniżonych i bitych. Niech nie opuszcza ciebie twoja siostra pogarda dla szpiclów, katów, tchórzy, zdrajców. Oni wygrają. Pójdą na twój pogrzeb, z ulgą rzucą grudzę. A kornik napisze twój uładzony życiorys. I nie przebaczaj. Nie przebaczaj. Nie przebaczaj. Zaiste nie w twojej mocy przebaczać w imieniu tych, których zdradzono o świcie. Strzeż się jednak dumy niepotrzebnej. Oglądaj w lustrze swą błazeńską twarz. Powtarzaj, zostałem powołany. Czyż nie było lepszych?
Strzeż się oschłości serca. Kochaj źródło zaranne, ptaka o nieznanym imieniu, dąb zimowy, światło na murze, tafle jeziora, łany zbóż, splendor nieba. One nie potrzebują twego ciepłego oddechu. Są po to, aby mówić, nikt cię nie pocieszy. Czuwaj! Kiedy światło na górach daje znak, wstań i idź, dopóki krew obraca w piersi twoją ciemną gwiazdę. Powtarzaj stare zaklęcia ludzkości, bajki i legendy, bo tak zdobędziesz dobro, którego nie zdobędziesz. Powtarzaj wielkie słowa, powtarzaj je z uporem, jak ci, co szli przez pustynię i ginęli w piasku, a nagrodzą cię za to tym, co mają pod ręką, wzgardą śmiechu, zabójstwem na śmietniku. Idź, bo tylko tak będziesz przyjęty do grona zimnych czaszek, do grona twoich przodków, Gilgamesza, Hektora, Rolanda, Traugutta, obrońców Królestwa Bezkresu i miasta popiołów. Bądź wierny. Idź.
Brawo. Jeszcze chciałem, przepraszam, powiedzieć, zaapelować chciałem do polityków aktualnie rządzących.
Dostaniesz głos na koniec.
Tak jak powiedział lider Narodowej Wolnej Polski, że powinni doprowadzić do ekshumacji tak jak na Łączce, i apeluję, zróbcie to.
Bardzo dziękuję Ci, Wojtek. Wierność, wierność i lojalność to rzecz święta. Eugeniuszu, bym prosił Ciebie o głos.
A ja ciebie proszę o filmowanie. Słuchajcie, jest tak, że wiele razy padaliśmy ofiarą manipulacji. I to święto zrobione przez wrogów Polski zasiadających w parlamencie, przez prowaspowskie środowisko wrogów Polski, masonów, judeomasonów, judeosataistów. To święto jest również manipulacją. Chodzi o to, żeby nas postawić w pozycji żaby, żebyśmy świętowali swoją klęskę i przyszykowali się do bycia bitymi niewolnikami i parobkami. Dzisiaj, właściwie jutro, pierwszego marca, świętujemy zwycięstwo naszych wrogów. To, jak zabili naszych przywódców. Świętujemy i utrwalamy w swojej pamięci dzięki wrogom Polski zasiadającym w parlamencie. Świętujemy i przygotowujemy się do tego, że nasi przywódcy zostaną zabici, złapani, zamordowani.
Były dwa ważne wydarzenia podczas tej wojny domowej, podczas tej wojny obronnej z komunizmem, kiedy nasi przodkowie, nasi ojcowie, dziadkowie powstania antykomunistycznego, niezłomni, dokonali dwóch świetnych zwycięstw. Oni dokonali wielu mniejszych zwycięstw. Jest faktem, że cała ta wojna była problematyczna, ale pamiętam, mówili mi to starsi, że raz udało się zatrzymać, wykoleić yy, pociąg jadący na Sybir i uwolnić dwa tysiące więźniów. To, to należałoby czcić. Inne wielkie wydarzenie jest związane z Hedą Szarym, który był w polskich drużynach strzeleckich generała Grunieckiego, który napadł na więzienie komunistyczne w jednym z miast powiatowych e, Kielecczyzny i uwolnił kilkaset osób. I to było w lato, wtedy kiedy jest ciepło, wtedy kiedy można świętować, kiedy można się radować. Dzisiaj jak my pójdziemy teraz na imprezę i jak się będziemy cieszyć? Nasi wrogowie przez manipulacje dokonali nad nami zwycięstwa. Jeżeli to możliwe, to pamiętajcie, kiedyś jak dojdziemy do władzy, ustanowimy święto żołnierzy niezłomnych, nie będziemy używali bluźnierczego określenia wyklęci wobec naszych bohaterów. Kiedyś, jak Polska będzie nasza, nie tylko wykopiemy Geremka, ale również zmienimy to święto na święto żołnierzy niezłomnych, kiedy będziemy mogli spotkać się w lato, w ciepło i świętować zwycięstwo nad komunizmem. Bo to, że zwycięstwo nad komunizmem, tworem masonerii, przyjdzie, to było jasne.
To teraz ja już?
I oni, którzy bili się z komunistami, wiedzieli, że wygrają. Jak nie w tym pokoleniu, to w następnym. Prawdopodobnie w tym pokoleniu, które idzie po nas, w pokoleniu Bieńki i jego kolegów z Grochowa, z Narodowej Wolnej Polski, ta Polska powstanie i takiego złego, antypolskiego, manipulanckiego święta nie będzie. A jeszcze jest jedno osobiste, moje, takie Sendeckiego, taki, taki powód, żeby e, nie świętować, bo pierwszego marca są moje urodziny. Dlatego zapraszam was, <laughs> dlatego was zapraszam dzisiaj jeszcze, jak skończymy te obchody, zapraszam was na Stalową czterdzieści sześć, kończę czterdzieści sześć lat i tam sobie pogwarzymy, posiedzimy. Mam nadzieję, że jeszcze nie jeden wiersz i nie jedną piękną opowieść opowie nasz, nam poeta.
A to ten adres nieprzypadkowy.
Bardzo Ci dziękuję i również zapraszam wszystkich.
Dziękuję.
Również zapraszam wszystkich na Stalową czterdzieści sześć.
czterdzieści sześć, no niestety, tyle lat.
czterdzieści sześć. Tutaj będziemy po demonstracji iść. Tam Państwo bardzo będę rad, że pójdą z nami. I y, ostatnia osoba, którą bym prosił o głos, to jest Łukasz Rempalski z Wolności i Tradycji. Tutaj proszę.
I z Telewizji Narodowej.
Z Telewizji Narodowej oczywiście.
I z Telewizji Narodowej.
Świeży nabytek Telewizji Narodowej.
Debiutant.
Tak, zadebiutował w Tłuszczu.
No, młody.
E, Chciałem powiedzieć, że jesteśmy w miejscu wyjątkowym, gdzie e, zamordowano ludzi, którzy walczyli o naszą ojczyznę, ci najbardziej niezłomni, najbardziej patriotyczni, najbardziej jej wierni. To święto, które ustanowił rząd nieprawa, bezprawia i niesprawiedliwości, ma służyć jednemu: żebyśmy ginęli jak oni. Żebyśmy szli na wojnę z Rosją, tak samo jak wyklęci walczyli z Związkiem Radzieckim. My mamy szaleńczo iść na wojnę z Rosją, nie patrząc na to, co nam ta, ta wojna nam przyniesie, nie patrząc na to, czy to ma sens. Po prostu mamy ginąć za nie naszą ojczyznę, tylko za cudze interesy. Ja się sprzeciwiam czemuś takiemu. Musimy trwać, przeżyć dla ojczyzny, a nie umierać, bo za Kijów, za Waszyngton, za parę innych stolic jeszcze, za
Za Kijów.
Za Ukrainę.
Berlin, za Berlin. Nie chcę umierać i nie chcę, żeby ludzie w moim wieku umierali, więc nie róbmy wojny, pokojowo budujmy naszą ojczyznę i trwajmy w niej. Dziękuję.
To znaczy,
Czołem.
ja bym chciał jeszcze powiedzieć kilka słów. Ja jestem pełnomocnikiem na Mazowsze, szefem takiej, takiego stowarzyszenia Braterstwo Polsko-Rosyjskie. Ale ja to braterstwo chcę opierać na prawdzie historycznej, nie negując zbrodni Armii Czerwonej i N K W D, ponieważ uważam, że dzisiejsze rządy polskie pchają nas do wojny bądź sankcji gospodarczych, na których tylko stracimy. Tak chciałem dodać. Ale do żołnierzy wyklętych mam pełen szacunek, co Państwu pokazuję w tym momencie. Bardzo Państwu dziękuję za przybycie. Yy, jeszcze tak, yy, ogłoszenia drobne. Zapraszam na imprezę tutaj Eugeniusza. Yy, zapraszam również na demonstrację przyjaźni polsko-węgierskiej dwudziestego trzeciego marca o godzinie osiemnastej pod ambasadą Węgier na Alejach Ujazdowskich. I zapraszam również na dwudziestego ósmego czerwca tego roku, by pod pomnik Romana Dmowskiego, by oddać hołd Dmowskiemu za podpisanie traktatu wersalskiego. Bardzo dziękuję.
Jeszcze jedną rzecz chciałem dodać, jeśli mogę.
Bardzo dziękuję. Zamykam zgromadzenie. Tutaj ewentualnie Radosław Siedlecki, no jest jak jest, ale jest i oddaje serce Polsce.
Mów.
Chciałem,
Słuchamy radio, powiedz nam, co myślisz.
chciałem uzupełnić, że jutro zapraszam serdecznie wszystkich obywateli, wszystkich ludzi na godzinę dwunastą pod komendę stołeczną w Warszawie.
Policji na Mostowskiej.
Tak.
A na co? Co tam będzie się działo?
Będziemy upamiętniać tam no, mordy tych właśnie wyklętych, niezłomnych żołnierzy.